Dosyć powszechnym mitem dziś jest ten, że rytuał bądź praktyki duchowe są wyrazem chociażby zniewolenia religijnego, zaś w nowej erze będziemy już od tych wszystkich zabobonów wolni. Mocno w to wątpię. Dzisiaj powiemy sobie trochę na temat rytuału ognia i pracy z mantrami, czyli coś, co sami możecie rozwijać we własnym życiu. Będą to podpowiedzi dla Was w temacie uwalniania się od własnej karmy, czyli też ograniczeń. Więc bierzcie wedle uznania i potrzeb. Chcę zacząć od tego, że na świecie istnieją tylko dwie religie, jako światopoglądy. I albo jesteśmy z grubsza w jednej, albo w drugiej z nich. Ewentualnie migrujemy chwilowo pomiędzy tymi dwoma opcjami. Pierwsza z nich to religia, czy religie egzogenne, które szukają rozwiązania, ale i problemów na zewnątrz nas. Można bardzo szeroko to rozumieć. Czyli przekonania, wszystkie przekonania, które szukają rozwiązania, czy właśnie widzą źródła problemów na zewnątrz. I są to generalnie większość, wszystkie religie w wersji dla mas i ich rytuały. Ale też i astrologia materialistyczna, czyli taka astrologia, która uznaje planety za zewnętrzne obiekty, które nas kontrolują i w sumie poza zrozumieniem tych ogólnych scenariuszy, które wynikają z tej kontroli, to w zasadzie niewiele można zrobić. Takie czasem można odnieść wrażenie. Może to być scjentyzm, czyli wiara w naukę, u podstaw której przecież leżą tak naprawdę aksjomaty. Przekonania o charakterze dogmatycznym. Może to się nie podobać wielu ludziom, ale nauka dzisiaj coraz bardziej ujawnia tą stronę dogmatyczną. Wszystkie te punkty łączy przekonanie o rozdziale człowieka od reszty świata, na bazie którego rodzi się cała masa dalszych iluzji. Całe cierpienie i ciągła niemożność faktycznego ruszenia do przodu. Tak więc niezależnie, czy jesteśmy naukowcami, czy jesteśmy bardziej związani z religią, jeśli mamy ten czynnik w sobie, może on być bardziej taki nieuświadomiony, który jest wyrazem naszej optyki, która polega na tym, że wierzymy w to, że jesteśmy oddzieleni od świata, rozdzieleni jesteśmy jako oddzielne byty, no to należymy do tej pierwszej kategorii. Drugi rodzaj to religie endogenne, czyli takie ścieżki, które szukają rozwiązań wewnątrz i są wyzwalające z wyżej wymienionej podstawowej iluzji, co oczywiście nie oznacza automatycznie, że jest to coś prostego do przeprowadzenia. Są to ścieżki, które zawierają jakby prawdziwą wiedzę i faktycznie rozwiązują te podstawowe dylematy tego podziału, dają uwolnienie od karmy, choć ich działanie nie polega na samym przyjmowaniu innych zestawów przekonań, więc tutaj nie tyle chodzi o przyjmowanie innych wzorców, przekonań, poglądów, ale tu bardziej będziemy się skupiali na realizacji tych rzeczy i transformacji wewnętrznej. Dlatego w praktyce ta ścieżka w naszym świecie zawsze była pewnym jedynie promilem w stosunku do pierwszej z nich, do pierwszej ze ścieżek. Jest tak dużą rzadkością, że często zwykłym ludziom jawić się ona może jako coś nierealnego, jako pewien wymysł, a tak naprawdę przez większość ludzi w ogóle nie jest uświadamiana, że taka możliwość w życiu istnieje. Wymaga oczywiście też zaangażowania bardziej głębszego, nie tylko z poziomu przekonań, nie tylko z poziomu mentalnego. I tak jak ostatecznie nie jest zależna od żadnej metody, bo tutaj nie chcę wskazywać jednej konkretnej metody, to jednak może wykorzystywać wiele metod. Może to być klasyczna medytacja, coś podobnego do czegoś, co określamy dzisiaj mianem mindfulness chociażby. Może to być praca z mantrą, może to być forma rytuału. Tyle, że jeszcze raz to podkreślę, nie sama nazwa, nie sama forma jest tak bardzo mocno istotna, a bardziej to, co się wydarza wewnątrz nas. I to jest ważne, bo wiedzieć i być to dwie różne rzeczy. Dlatego ta ścieżka opiera się głównie na praktyce, więc raczej nie można być teoretycznym ekspertem od chodzenia po Himalajach. Tak też sama właśnie wiedza intelektualna, że chociażby wszystko jest Brahmanem, Nie oznacza, że to rozumienie kieruje naszymi instynktami, myślami, działaniami. Może to być tylko czysto mentalne, intelektualne i nie przekładać się na nasze życie. Dla porównania, osoba oglądająca film może się przestraszyć w momencie jakiejś przerażającej sceny albo poczuć smutek, gdy nadejdzie taka scena. I nawet jeśli wiemy intelektualnie, że jest to tylko film, to i tak podczas tego filmu możemy się wystraszyć, możemy przeżyć bardzo głęboko jakąś scenę. Dopiero gdy zrozumienie, że jest to tylko film, doskonale zakorzeni się w naszej świadomości, nie tylko na poziomie mentalnym, będziemy mogli oglądać taki film bez tego typu reakcji, złudnych tak naprawdę. No to jednak wymaga praktyki. I chociaż wszystko jest rzeczywiście Brahmanem, jak głoszą Wedy i Upaniszady, zindywidualizowana świadomość jednostki postrzega pole dualności i doświadcza różnych przeciwieństw, takich jak szczęście, smutek, przyjemność, ból, wiedza, ignorancja, dobro, zło i tym podobne. Samo stwierdzenie faktu, że wszystko jest Brahmanem, lub zwykłe intelektualne zrozumienie, że zarówno przyjemność, jak i ból są Brahmanem, niekoniecznie powodują faktyczny rezultat i owoc, prawdziwy owoc. Więc też nie ma sensu udawać, że się jest wolnym człowiekiem. Człowiek jest wolny tylko wtedy, gdy zrozumienie, że wszystko jest Brahmanem, doskonale zakorzeni się w jego świadomości i kieruje wszystkimi jego instynktami, myślami i działaniami. Tym, co nas przed tym blokuje, są uwarunkowania nagromadzone w ciągu wielu żyć w polu dualności, w polu naszej świadomości codziennej. Aby móc przezwyciężyć to uwarunkowanie, należy użyć pewnych narzędzi z zakresu dualności. To wymaga pewnej praktyki. Rytuały nie są pustymi symbolami. Nie muszą być. Służą czemuś. Powoli zakorzeniają pożądane zrozumienie w świadomości i uwalniają ją od uwarunkowań. Tak jak osoba, której noga jest złamana, używa laski podczas leczenia nogi, tak osoba skupia umysł na rytuałach, podczas gdy świadomość leczy się z uwarunkowań. Rytuał wtedy jest jak taka laska.
Pole dualności można próbować odrzucać jako iluzja. Jest to jednak jedyna rzeczywistość, którą dostrzega normalny umysł, więc nie można tego realnie zrobić. Należy użyć znajdujących się w nim narzędzi do poruszania się po nim i przygotować się na pewnego dnia urzeczywistnienie jednej esencji kryjącej się za polem dualności. Jak działają mantry i rytuały? Umysł z natury jest zajęty ograniczonym ja i wieloma rzeczami z nim związanymi. Kiedy ktoś odprawia rytuał z bóstwem i mantrą, próbuje skupić umysł na bóstwie lub mantrze. Bóstwo to personifikacja aspektu naszej wyższej świadomości i warto o tym pamiętać i nie czynić rozróżnień. Skupienie się na mantrze wzrasta stopniowo w miarę regularnego wykonywania takich procesów z mantrą, praktyki z mantrą. Uwarunkowanie umysłu jest bezpośrednim skutkiem działań dokonanych w przeszłości przez wolną wolę. Człowiek nieustannie zbiera owoce poprzednich działań własnej woli, a owoce te, pożądane lub niepożądane, tworzą tło, w którym wolna wola jest zmuszona do wykonania bieżących działań. Uwarunkowanie nakłada ograniczenia na to, co wolna wola może teraz zrobić. Dzięki dobremu skupieniu umysłu na mantrze lub rytuale przezwycięża się pewne uwarunkowania, a zmniejszone uwarunkowania oznaczają więcej możliwości bieżącego działania poprzez wolną wolę. Choć rytuały nie sprawiają, że wszystko dzieje się magicznie, uwalniają człowieka od coraz większych uwarunkowań i coraz bardziej wzmacniają jego wolną wolę. Ostatecznym celem jest to, aby pewnego dnia umysł przestał myśleć o tysiącach rzeczy i wypełnił się dźwiękiem mantry, nasieniem myśli lub wizualizowanym obrazem. Z wyjątkiem mantry lub bóstwa, umysł nie powinien kontemplować żadnego innego obiektu. Jeśli nastąpi taka joga, czyli połączenie, jedność z mantrą, doświadczy się pewnego rodzaju błogości, która jest modulowana przez używaną mantrę lub bóstwo.
Mantra lub rytuał jest jak słup, do którego przywiązana jest małpa umysłu. Naturą małpy jest skakanie tu i tam. Kiedy jest przywiązany do tyczki, będzie nadal skakał, ale na niewielkim obszarze wokół tyczki. Po dłuższym skakaniu małpa może się zmęczyć i przestać skakać. Podobnie umysł może przestać myśleć o różnych obiektach swojego pola dualności. Mantra to instrument, kotwica dla umysłu. Warto zauważyć, że sam rytuał ognia jest starożytną praktyką, zdecydowanie istniejącą jeszcze przed religiami. Hindusi wyznający Wedy czczą ogień. Niektórzy buddyści czczą ogień. Zoroastrianie czcili ogień. Tradycje rdzennych Amerykanów i tradycje Inków również czcili ogień. Niektóre starożytne cywilizacje grecko-rzymskie również czciły ogień i składały bogom ofiary w ogniu. Tak zwana homa, czyli rytuał ognia, aktywuje wewnętrzny ogień poprzez rezonans i spala uwarunkowania. W zależności od gęstości uwarunkowań może wzmocnić wolną wolę, dać spokój i jasność, przyspieszyć postęp duchowy, a nawet dać doświadczenie Boga, absolutu. Kiedy blokady zostaną usunięte, samoświadomość kundalini wznosi się ze sfery fizycznej, a doświadczenia umysłowe są wtedy nieograniczone. Całość, przez niektórych nazywana także wielką pustką, a przez innych nasieniem wszystkiego, jest ostatecznym celem i znajduje się na szczycie Shushuma Nadi. Bóstwa są do siebie bardzo zbliżone i rezydują w Sushuma Nadi. Wszystkie loki, czyli światy lub sfery świadomości, również znajdują się w Sushuma Nadi. Różne style rytuału ognia. Maharishi Parashara, twórca astrologii wedyjskiej, nauczał różnych typów homa jako remedium na różne problemy horoskopowe w swoim opus magnum Jyotisha Brihat Parashara Hora Shastra. Nie określił, jak rozpalać ogień i jak wykonywać część początkową czy końcową. Wspomniał jedynie o głównej mantrze, której należy używać w pradhana homa, czyli w tym podstawowym ofiarowaniu. W szczególności powiedział, że można rozpalić ogień i wykonywać homa, stosując metody nauczane przez swoich guru i używając podanej przez niego mantry dla pradhana homa.
To pokazuje, że różnice w procedurach nie są aż tak istotne, a kluczem jest główna mantra używana w pradhana homa. Obecnie popularne są różne style homa, znane jako metody wedyjskie i metody agamiczne czy tantryczne. Najprostsza metoda. W rzeczywistości można po prostu rozpalić ogień, wyobrazić sobie, że jest on święty i że jest w nim Bóg i medytować przed nim. To jest wystarczająco potężna sadhana. Swami Vivekananda medytował każdej nocy przez 4 do 5 godzin przed wielkim ogniem. Podczas gdy w Kali Judze elementy ziemi i wody są skażone nieczystościami, element ognia pozostaje zawsze czysty i ma bezpośredni, rezonujący wpływ na wewnętrzny ogień danej osoby. Kiedy wzywamy Boga, wysyłamy energię z własnego wewnętrznego kosmosu, a powodzenie rytuału zależy od naszej wewnętrznej czystości. Ogień uważany jest za żywą reprezentację Boga na ziemi, a rytuał ognia za nadrzędny w stosunku do innych rytuałów. Rytuał ognia jest sadaną Rishich. Jest to rytuał stosowany w różnych tradycjach religijnych świata. Kosmos wewnętrzny i zewnętrzny. Można powiedzieć, że rytuały należy odprawiać w kosmosie wewnętrznym, czyli w człowieku, a nie w kosmosie zewnętrznym. Intelektualnie jest to atrakcyjna myśl. Jak jednak można podejmować działania w przestrzeni, której nie jesteśmy w stanie dostrzec i z którą nie jesteśmy w stanie się utożsamić? Dopiero po przebudzeniu kundalini i zwróceniu zmysłów do wewnątrz można dostrzec wewnętrzny kosmos. Do tego czasu mówienie o kosmosie wewnętrznym nie ma specjalnie sensu. Większość ludzi nie jest w stanie postrzegać i kontrolować swojego wewnętrznego kosmosu i identyfikują się jedynie z tym zewnętrznym, a dokładniej z tą częścią kosmosu zewnętrznego, która może być postrzegana zewnętrznymi zmysłami. Dlatego stosujemy rytuał, który jest symbolem, kluczem uruchamiającym naszą podświadomość, kosmos wewnętrzny.
Wiemy to choćby z badań Carla Gustawa Junga, że językiem podświadomości są symbole i tylko tak poprzez działanie w kosmosie zewnętrznym docieramy ostatecznie poprzez właśnie podświadomość do nadświadomości. Jest to podstawowy schemat we wszystkich ścieżkach duchowych, rozpoczynając od szamanizmu. Tak więc działa to <laughs> niezależnie od czasów, przekonań, wiary bądź niewiary, wynika z budowy nas samych i tego świata, z pewnej pierwotnej matrycy.